Jesteś tutaj i teraz, oglądając ten film, nie przez przypadek, ale dlatego, że zostałeś wybrany przez Boga do otrzymania tego szczególnego przesłania. Przygotuj się na wpływ objawienia, które przyniesie nadzieję i odnowienie w Twoim życiu. Odkryj, jak Bóg ma moc przekształcenia cierpienia w szansę. To czas, aby otworzyć swoje serce i pozwolić, aby boski głos oświetlił Twoją ścieżkę. Ale najpierw, jeśli wierzysz, że Bóg ma cel w Twoim życiu, wpisz wierzę i zasubskrybuj kanał oraz zostaw lajka, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób. Każdy z nas doświadcza chwil bólu i cierpienia. To część ludzkiego doświadczenia. Jednak w takich chwilach należy pamiętać, że są one tymczasowe. Głos Boga rozbrzmiewa echem przez wieki, przemawiając bezpośrednio do Twojego serca. Nie bój się, bo jestem z Tobą, nie lękaj się, bo jestem Twoim Bogiem. Umocnię Cię, pomogę Ci, podeprę Cię moją sprawiedliwą prawicą. Kiedy te słowa do Ciebie docierają, zaczyna Cię ogarniać poczucie spokoju. Nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Bóg jest po Twojej stronie i prowadzi Cię przez burzę. Podróż przez cierpienie nie jest łatwa, ale ma charakter przemieniający. Udoskonała Twój charakter, wzmacnia Twoją wiarę i przygotowuje Cię na nadchodzące większe błogosławieństwa. Pośród bólu pamiętaj, że Bóg ma dla Ciebie plan. Wiem, jakie plany mam wobec was, mówi Pan, plany dobre, a nie złe, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Twoje cierpienie nie jest daremne. To krok w stronę lepszego jutra. Zachowaj nadzieję, gdy świt wschodzi nad horyzontem. Głos Boga wypowiada słowa uzdrowienia i odnowienia. Widziałem Twoje łzy, oto Cię uzdrowię. Poprowadzę Cię do spokojnych wód i odnowię Twoją duszę. Kiedy usłyszysz te słowa, pozwól im zapaść głęboko w Twojego ducha. Pozwólcie im o siły i ożywić wiarę. Twoje cierpienie nie jest końcem Twojej historii. Jest to rozdział w znacznie szerszej historii, napisanej ręką kochającego i współczującego Boga. Choćby góry się zachwiały i pagórki się zachwiały, jednak moja niezłomna miłość do was nie zostanie zachwiana i moje przymierze pokoju nie zostanie zachwiane, mówi Pan, który się nad tobą lituje. Odwagi, bo twoje cierpienie przeminie. Noc może być długa, ale radość przychodzi o poranku. Zaufaj Bożemu wyczuciu czasu i Jego doskonałemu planowi dla twojego życia. Pośród niepewności zachowuj wiarę.
Wiara zaś jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przekonaniem o tym, czego nie widać. Gdy przyjmiesz te prawdy, pozwól, aby poprowadziły cię przez najciemniejsze doliny i poprowadziły do światła nowego dnia. Twoje cierpienie przeminie, to przesłanie nadziei, miłości i trwałej wiary. Niech te słowa rozbrzmiewają w Twoim sercu i dodadzą Ci otuchy każdego dnia. Amen.